And at the end of it all, sweet darkness. Just in time for the masquerade.
O, zaproszenie, dawać.
Włączyłam, tylko na customie 5 razy musiałam naciskać, żeby się włączyło.
Mam dwa już. Okej. Jak przeskakuję przez okno, to też chyba nie powiadomienia nie ma wtedy. Nie wiem.
No tu jest. O Jezu, ale gówno. Zostaw mnie.
Zawsze nam musi ktoś coś robić, mam tego dość.
No Boże, zablokowała mnie debilka.
No najważniejsze, że totemy zniszczy.
Stanęła, kurde, między ten się w krzak wmontowałam, nie mogłam z tego krzaka wyjść. W krzaku? Mam dość, a mogę sobie zaproszenie wziąć.
Mam latarkę, znalazłam. Okej.
Zostawił mnie. Poszedł do małego jakby.
Dobra. Mhm, dobrze. Nie ma tu małego na szczęście u mnie. Robię gena gdzieś. Przy bramie całkiem.
A ja płakam.
Już mam ponad pół, chodź mi pomóż. Boże, idą mi tu.
Totem robię, bo chcę się wyleczyć. Głupie z tym hakiem, przesadzone.
Idą mi tu.
To jest bardzo takie...
No przyprowadziła go tu Sable, przez to piździsko kolejne.
Kolejne.
Jak zmienić na moc inną? Nie wiem jak.
Może jakimś kółkiem myszy?
Nie umiem tego zrobić. Chyba jeszcze jeden totem. Nie, nie kumam, nie wiem.
No ja zniszczyłam teraz jeden, ale to nie był jakiś imprezowy czy coś. Po prostu był totem.
Ona tutaj idzie ranna i pewnie z nim. I mnie zaraz cisnie on na koniec, nie? No.
Mhm.
Trudno, robię na hama do końca.
No to przynajmniej zadanie będziesz miał zrobione.
Nie mam zrobionego jeszcze.
Nie dostaniesz. Zastanawia się, co to wszystko oznacza?
A on stoi i się patrzy. On coś w ogóle gra, czy się wyłącza?
On się wyłączy? On ma neta słabego. Disconnect będzie zaraz.
A można oślepiać? Można.
Można.
Tak, uderzył mnie w ogóle nie ruszając się.
Dostałeś. Aha, no to lagi.
No to super.
Ale ty masz cały czas takie szczęście do takiego jakichś dziwnych uderzeń ostatnio.
Ale on stał w miejscu, a ja byłem w ogóle całkiem 50 metrów z przodu.
No to on był obok ciebie u niego, no <laughs> i tyle.
Super.
No.
Ciekawe, gdzie robi ta Feng, bo nie skończył gena.
A zawsze te lagi są na korzyść killera, a jak my mamy, to cię tyrpie do tyłu, nie?
Tak.
No.
Gdzie ona ten gen robi? A ty gdzie robisz?
Ja robię w małym.
No to nie wiem, gdzie jest mały.
Poczekać na ciebie?
Tak.
Tam gdzie zawsze. Zostawię kapkę.
Goni ją, okej. Tutaj mały, to będzie w tę stronę.
A oni tu idą.
Wiem, widzę. Ja już biegnę tam, jestem.
Czekam.
Zrób tak, żeby tylko było na pyrknięcie. Mhm.
Zrzuć może. Żeby się nawet nie odpalił. Cii, bądź bardzo cicho, mi ona powiedziała.
No, ale no, super to wyglądało po prostu.
Co?
No i u mnie go nie było za tobą, ale ok.
U mnie jest.
Nara.
Okej, nie trafił.
Kupię mu bączka. Otwiera ktoś tę bramę jakaś?
Biegnę do jakiejś bramy. No biegnę ja.
Ja też, mam nadzieję, że jak zanim dobiegnę, to będzie zrobiona.
Coś się stało. Co to takie jakieś rzeczy się pokazały na niebiesko?
Nie wiem. No sable szybciej. No tą sablę dojebie. Brama jest na pyrknięcie pewnie.
Ja robię drugą.
On będzie pilnować tą bramę i nie pozwoli jej otworzyć.
Chodź do drugiej.
Nie, nie wiem gdzie.
Co mam zrobić?
Ja się tu z nim bawię na razie.
Nawet nie mam jak się wyleczyć, lol. Okej.
Nara. On chyba pozwolił, nie wiem. Sorry. Tymi lagami ja się nie dziwię, że nie wygram. One biegają jak w popłochu.
O Boże, zeszczam się.
Straszna jest ta Feng, brzydula okropna.
Aha, dzięki.
Małym jestem. O, przyspieszenie. Nice.
Mhm, mamo. Dobra, moment.
Bardzo długo. Mhm. Znaczy, bardzo długo trwa to przyspieszenie. Fajnie, można sobie pobiegać. Ja mam zadanie. Efekt. To zaproszenie muszę mieć. Dobra, póki jest sprint, to o. Mam zaproszenie.
Zajebiste, tyle czasu tak biegać szybko.
Jestem.
Boże, to jest sztosik.
Ja cię zaraz powiesi na haku wyimaginowany.
Zaproszenie mi dawać, bo ja muszę 5 razy czy 4 efekt uruchomić.
No ja muszę mieć dwa zaproszenia. Czemu ona leży?
No bym gonił.
Aha, tylko że on też ma przyspieszenie, wiesz?
Aha. No to szanse równe, nie?
Nie.
Aha. Dobra, uwaga.
Skończyło się już.
No i co to znaczy dalej?
Może już koniec, no.
No ale jest jeszcze druga łezka.
Aha, bo generator... Nie, bo powiesił na haku. Teraz jak się skończy generator, to się aktywni drugie coś.
Aha.
Zobacz, jak ona skończy gena, to to się przełoży jakby te karty, nie?
No rozumiem już teraz.
O, widzisz?
A co to dało nam? Niewykrywalny, a my brak śladów, z tego co widzę po ikonce.
<gasps> Nie wierzę w to. Jestem narażona, weź go proszę. <gasps> Jezus, on niszczy paletę sam. Znaczy, nie kopiąc. Kuźwa, no. Mhm.
Tam.
Chyba troszeczkę zjebaliście.
No bo ona oświetlała i ja, no i co?
No i nie wiem, chyba troszkę jakby za szybko, nie?
No się oślepiło szybko, skoro dwie latarki naraz.
Aha, no.
Ja dobrze to, mi się wydawało, że dobrze wytajmingowałem.
Nie wiem, bo to jakoś tak szybko strasznie, bo tak nie pciął i już było oślepione.
Mhm. Niech cię ściągnął lepiej.
Ja potrzebuję jeszcze jedno zaproszenie, bo te zadanie mam, kurde, no. Tumberski pokazuje ci, że internet nie masz.
No trudno. A!
Co się stało?
A, bo on sobie paletę sam rozpieprzył.
Tak.
Dobra, ja się dziwię, co się w ogóle dzieje teraz. Próbuję troszeczkę, żeby mnie zostawił, bo muszę do szafki wejść.
Ja potrzebuję zaproszenie, kurde, no chciałabym to zadanie robić w jednym meczu, nie w pięciu.
Ja już wziąłem chyba 4 zaproszenia.
No to super. No to dobrze wiesz, że mam zadanie, no ale nie pojawia się w tym miejscu.
Ciągle z tego samego miejsca.
O, jest, dobra. Dobra, zrobiłam, Jezu.
No, on mnie wyjmie z szafki, to jebnę. <laughs> Taka Claudette.
Klodet dostała, no. Jedna.
Boże.
Co?
Mam przejebane, bo jestem ranny, znaczy narażony.
Dziewicę ma?
Niestety. No nie mam jak się tu uratować. Bardzo długo trwa.
Sable, paletę ale on cię goni? Nie.
No goni.
A nie pokazuje macek.
Zaraz, no bo kucki.
Sprawdzę szafkę. Nie mam jeszcze w szafce, nara. Dobra, minęło mi narażenie, teraz mam wyjebane już.
No, to dobra.
Chyba mnie zostawił, wiesz?
No, to pewnie przyjdzie do nas, a ja tutaj ranna robię. Oj Boże.
Ja mam w ogóle dziadka i zapnij pasy, nie? No nie mam DS-a, nie mam Dead Harda, nic nie mam.
Też mam pasy. No to coś ty wziął za perki?
Jako się napinam niekiedy.
Jesteśmy naraczeni, ale wyleczyło mnie.
Aha!
Wiesz, o co chodzi?
To super, a ja jestem ranny przez to, no i...
Nie, nie jesteś.
Znaczy narażony jestem przez to.
No ale to każdy jest narażony.
No to mogę być ty, że ty sobie uleczyłaś się, to ja będę teraz na raz hit.
Ale ja też jestem naraz uleczona. Bez sensu, bo Dead Hard nie mam.
No właśnie, nara.
Wiesz, o co chodzi?
Dobra, oj tam robię gena, no właśnie. Ale to jest bardzo daleko, na środku mapy albo na samym drugim końcu.
O Jezu, ale gdzie, bo nie widzę. O Jezu, tak.
Jak powiesi ją, to się łezka zrobi, tak?
Tak.
No to ja robię przy tym małym drugim, innym.
Małym, drugim, innym? Aha, dobra.
Recepcja.
Że wszyscy muszą się wpisać? Czy to nie to?
Tak.
O, widzisz, załadowała się.
No, załadowało. Do piwnicy ją wziął. Trudno, ja już nie idę.
No to ja muszę po nią iść.
Jesteś tam gdzieś?
No będę, ale wiesz, najgorzej, że on... Mhm.
No, mi tu przyjdzie kaczyryj pewnie.
No wiesz co, na razie to... Aha, na górce gdzieś był. Spadł i gdzieś poszedł, ja nie widziałam dokładnie gdzie.
No, do mnie pewnie.
Ale za to zaproszenie 100 punkciczków tylko. Dobra, ona ją ściągła już, okej.
No to mam nadzieję, że tam wróci.
Oby nie, bo tutaj geniczka można podciągnąć.
To już mam końcówkę.
Co chcesz, baby, wyleczyć? Już się robię.
Oglądałeś teledysk dla niej?
Nie, nie. O kurwa, w dupę.
No właśnie. O, wy wszyscy macie przejebane. Nie dostaniesz zaproszenia. To znaczy?
No jakiś efekt, nie?
Aha. Mnóstwo palet jest popostawiane, tylko że...
A wiesz, co mi tutaj do stroju dodali? Mam na plecach taką jakby pszczółkę dużą, niebieską i ona rusza skrzydełkami. A tego nie było na 100% w tym. Bo wiesz, że ja zwracam uwagę na takie rzeczy.
Jasne.
Nie, nie było tego na 1,000,000%.
Widzę go.
Ona się rusza. <clears throat>
<gasps> Jezus, czekajcie.
No, one są natagowane. Dalej. Dalej tutaj z tej piwnicy.
Został w ryj.
Która jest godzina?
Idź stąd.
Boże. Straszne.
Exploded.
Co mam zrobić? Ta paleta nie ogłusza w końcu, tak?
Nie, znaczy ona się psuje jakby od razu. Ja nie wiem, jak ona działa.
To nie wiem, po co mi ona postawiona, mówić, skoro nie mogę jej użyć w ten sposób. Co wybiera hak, czy losowo jest? Gdzie może mnie tepnąć?
Zapomniałam o tej. Nie no, chyba losowo, nie? No to przyjdzie. Na milion procent. Się nabije na mnie pewnie.
Przynajmniej nie przyjdzie jak coś.
Czemu?
No bo wy robicie we dwie, albo ty jedna, nie wiem, no i tamte też robią. W tej samej stronie mapy wszyscy robicie.
No i mamy przekładkę. Wygląda to strasznie. Się zaraz na mnie naładuje, to wiesz. Słyszałam coś. No właśnie. Mhm. Nie wiem, czy zdążę cię ściągnąć. Dobra, zdążyłam. Nie zdążyłam, kurwa, no przecież już było. Szybciutko, idź po... No idź po nie! Dobra, przed tym. Jezus! Dziękuję. To było piękne. Kto to zrobił? Halo?
Halo.
Kto to zrobił?
No złoży się coś czaska, wiem o co chodzi. Jebło coś.
No jebła paleta.
Ja zrobiłem paletę drugą, jeszcze go ogłuszyłem drugi raz.
<laughs> Masz kurwa.
Oczywiście.
Oczywiście tyłem obsraniec.
No robi gena. No okej.
Kurwa, nie mam adrenaliny, nie? Bo po co? Idź tam po niego.
Ale nie wiem, gdzie on jest.
U mnie.
Ja jestem na razie...
Noet!
Aha.
Widziałem jeden totem gdzieś. Gdzie idę go sprawdzić.
No dlaczego ta paleta się nie zrzuciła? Aha, bo ona nie jest postawiona. No dobra.
To jest pusty totem. No i koniec meczu.
Ja mam koniec meczu.
No a ja? Nie mam DS, nie mam Dead Hard, nie mam nic. Nic.
Musisz czekać, aż otworzą bramę i uciec. Jakoś. Ale robisz jakiś totem, widzę.
Taki zwykły. Nie wiem, gdzie on otwiera. Aha.
O Jezu, coś krzykło w ogóle.
I tam. No bo leży Claudette.
Aha! <laughs> Myślałam, że z szafki wyszło. Ty w szafce siedzisz.
Ona robi totem. To może to jest to.
Robi Noet. No świecony robi.
Jezus.
Ale ona gdzieś Ty to się musisz schować chyba.
Dziewica w ogóle, daj spokój.
No, dziewica, Noet, nie?
On tu przyjdzie.
Nie wiem. Może bardziej tam będzie. Czekaj. Na razie u nich... Jest u nich. Nabija się na nią. <clears throat> Nabija się na tą sablę, nie?
No to super. Dobra, ja po sable idę, bo ona mi pomogła dwa razy. Chyba że do piwnicy pójdzie, no to już chuj.
Claudette? A Claudette?
A Claudette jej nie widziałem w meczu, sorry. Chyba że zdążę ją ściągnąć.
No to dostaniesz.
Wiem, ale tu jest brama, to ucieknę, a sable umrze.
Wiesz, to może być kwestia sekundy i będzie naładowany, nie?
Wiem. Widzę go tam jest. Ale on mnie nie widzi.
Dobra, i musicie spieprzać po prostu już. Gdzie ty lecisz?
Do tamtej.
Czemu?
Bo goni Claudette w tamtej. Czy ona uciekła?
Ja zesrało.
Ona stała w bramie. To ja nie rozumiem tego.
A ta co tak zapieprza nagle?
Grać w tle. <laughs> Jeszcze niech strażnik się wdupi.
Mi się chyba puszczała.
Czemu ona nie uciekła, jak ona była w bramie? Ja nie rozumiem.
No bo widocznie przed nią cisnął, nie?
Przecież to było bardzo długo. Ten hak był pod bramą. To ja zdążyłem ją ściągnąć za ten czas. Nie kumam.
Nie wiem, nie obserwowałam jej, przykro mi.
Ona jest debilka. Pewnie chciała mu pokłócać, być super, a umarła.
Jest, kaczyry. <laughs> O! <laughs> Jeszcze złapało.
Hit.
<laughs> Jaka hajna.
No bo to się ginie zawsze.
Ever wonder why?
Ona się pojawia w takich miejscach, że czasami jej nawet nie widać.
Ra.
No ale co to znaczy? Aha.
No ra zrobiłeś. Przyszedłeś tu. Ra.
Nie, nie.
Kra.
Tak, to idzie Michael.
Gdzie?
Przy dużym.
Może nas nie widzi, ale by go zapierdala.
Koło nas.
Nabija się na kogoś.
Mhm. Dobra, naraz stąd.
No, spieprzamy. No już? Gratuluję.
6 brązowych emblematów mam zdobyć.
Mhm. A ja? Efekty zaproszenie.
No to musisz zaproszenie przede wszystkim wziąć. Jak weźmiesz drugie, to od razu ci się napełni ten pasek. Nie będziesz musiała czekać, aż się naładuje.
No tutaj nie ma podstawki. <laughs> Nie wyśmiewaj się z moich powiedz.
A tam nie jest czasem z przodu? Tam? Gdzie Bebok tańczy u góry? Nie ma tam zaproszenia? Co to jest tam? To balony zwykłe.
Tu? O kurde. Jest.
No.
Jeszcze trzeba jeszcze jedno, nie?
Aha, bo tak szybko ten, bo ty te kręcenki masz.
Tak, no.
Mówię, co to się stało? Dobra, on ją zaraz powali pewnie i będzie kolejny <clears throat> etap. Aha.
Świat. <gasps> Świat stop. Mogę okno zablokować? Nie, nic nie mogę zrobić.
No, udawało ci się już tam koło genów na maksa? Co ty chcesz zrobić? Hit. Dalej zrobił gnój.
No właśnie mi zrobi, wiesz?
Właśnie widzę.
A czy on cycek i do widzenia?
Ale chyba tylko tą osobę może, nie? Czy nie?
Jak? Wszystkich, przecież zawsze nam wszystkim robił.
No ale Infinitywka. To nie jest.
Aha.
O Boże, już?
Mhm. O Jezu, no biegnij!
Super.
No co mnie tak zrzuca na boki?
Dość.
Kogoś dorwie, to cycek robi na tym, nie?
No to robić czy nie?
Jej zrobi, to nie ja.
Aha, okej. Rób te efekty, a nie tam jakieś głupoty.
No, zrobiłam już jeden, że cicho. O, było. O, jak szybko!
Saying anything, but yeah, I'm just not saying anything.
Co to jest to oko?
Z zero piszę.
Chyba wszystko wiadomo. Idzie do mnie.
No tak było napisane, tylko tyle wiem. Ja go słyszałam przed chwilą.
Buchem gena. Już była końcóweczka. Zjebałem to.
O, spadło mu.
Przestań się ładować, mnie denerwuje. Zablokował mi paletę jebany. O, super.
Żeby się tylko nie dorwał, Boże.
Zostawił mnie.
Tak?
Może mu się moja klata podoba, nie wiem.
No nie wiem, też.
No niech ściągnął jej nikt.
Mam ten gen. Obiegane szybkie mam, ale on też.
No, umrze zaraz, drugi stage.
No nic nie zrobię, bo on mnie tutaj goni po małym. No nie mam jakiejś ściągnąć.
No ale mnie gonił wcześniej.
Dobra, no zaryzykuję, ale on mnie chyci i mnie nie ma. Spieprzamy! Spieprzaj, bo cię złapię!
No to niech łapie szybciej.
Kurwy. Pokaż, co potrafisz. Zrobiłam 4 na 4 w ostatnim momencie. O, jak ładnie, pięknie to wygląda z tą latarką. Bardzo ładnie. Dziękuję za te efekty.
Mhm. Spoko.
Mhm.
<laughs>
Doglądać. Kurde, wiesz, postawiłam paletę w ostatnim momencie, ale już jej nie zdążyłam zrzucić, ale zrobiłam to zadanie.
No bo...
Aha, bo nabija się, dobra. Już mówię, czemu on cię nie bierze? To nie ten moment jeszcze.
Właśnie, gnój pieprzony.
Ja ta paleta, on jest taka, nie? Musisz po prostu ogłuszyć.
To.
Ja nie wiem, ile to ogłuszenie trwa. <clears throat> Robi gena niby, wiesz? Nie, no normalnie. Tylko nie musi jej niszczyć, nie?
Aaaa! <laughs> Poszło.
Ahaha, u mnie tak było.
A, okej.
Gdzie jej tu pomóż? No biedna, cały czas chyba na rannego robi te geny, wiesz?
Życie. Jest Nobelem.
A, boście w dwójkę zostali, ja pierdzielę.
Tak, dlatego ty po nią nie poszłaś, za gena robiłaś.
Ja dokończyłam tylko tą końcóweczkę twoją.
A to nie był mój gen. Okej. O!
No, to jest najlepsze. Mhm.
Poszedł sobie ode mnie, lol 2.
Za nią poszedł. Ej, dupę zaraz.
No to ona umrze już.
O, chyba że ma adrenalinę. To by było idealne. No.
No ten gen to 2 lata się robi, to co?
No, to jest na tym końcu. Nie, nie wstała. Nice! Powiedziała ta baba.
<laughs> Jesteś jakiś tam wzięty? Nie.
No i co?
Mhm. Dobra, cichutko.
Ja bym chciał tutaj włas.
Tak, cichutko.
Mhm. Boże.
Nie, to jest niemożliwe, nie? Ona umarła i przy nim się zrespił ten, tak? Przy haku.
No widoczniej. No tu jest.
Masz to cicho, żeby zrobić?
Widział mnie. Nie widział.
Nie. Czekaj, bo żeby się nie odwrócił jeszcze. Po co ta lampa tutaj jest tak oświetla? Żeby widać specjalnie było.
Tak. Bo tam jest druga brama już obok, to i tak.
Aha. A nie masz Dead Hard nic. Ja pierdolę.
Mam.
Aha, ma.
Mam tylko, że ja nie wisiałem.
A, no w sensie aktywny. Dobra, dawaj. To są najgorsze emocje teraz. Spieprzaj szybko. Jezus, się blokujesz jeszcze.
<laughs> Krajna.